Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji przedfinałowej. Finał już dwudziestego piątego stycznia w tą niedzielę. Odbędzie się wiele wydarzeń, ale przede wszystkim chciałabym powitać pana prezydenta Krzysztofa Kłobuckiego
Dzień dobry, witam serdecznie.
oraz panią e, dyrektor Lidię Piechocką-Witczak, Centrum Kultury Browar Pan. I najpierw bym poprosiła o zabranie głosu pana prezydenta.
Dzień dobry, witam serdecznie. To już za moment, już za chwilę, bo jesteśmy w przeddzień weekendu, a właściwie w pierwszy dzień weekendu, który mimo mroźnej atmosfery, mimo ujemnej, mocno ujemnej temperatury jest zdecydowanie najgorętszym weekendem Europy. I zawsze to podkreślam, bo uważam, że to jest wartość sama w sobie. Możemy, możemy jako naród być z siebie dumni, że potrafimy się dobrem dzielić i robimy to właśnie w taki sposób. Po raz kolejny, trzydziesty czwarty już, zapraszamy na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo Was proszę o to, żebyście gorąco, naprawdę z otwartymi portfelami, kartami i wszystkim, czym możemy wesprzeć ten szczytny cel, przyjmowali wolontariuszy i będzie warunki, jak wiemy, atmosferyczne są bardzo, bardzo trudne, więc mam też gorącą prośbę, i to jest chyba dobre słowo, gorącą prośbę do naszych wolontariuszy, żeby się bardzo, bardzo cieplutko ubrali, korzystali z tych punktów, gdzie będzie można się ogrzać, gdzie będzie można napić się ciepłej herbaty, bo szczytny cel jest bardzo ważny, ale wasze zdrowie jest ważniejsze. Natomiast jestem o tym przekonany, że ta gorąca atmosfera nas wszystkich tak rozgrzeje, że będziemy, że kolejny rekord pobijemy, mimo że nie będzie to wcale proste, no bo warunki atmosferyczne, tak jak już powiedziałem, nam nie sprzyjają. Mimo tego już możemy powiedzieć Oskar Cyms i Nita, która, którzy wystąpią na scenie na włocławskich bulwarach przy ulicy Bechiego.
Nita.
Lekka modyfikacja w stosunku do ubiegłego roku, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku już wrócimy na Zielony Rynek i już tam na stałe się zadomowi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku z uwagi na prace, które się toczą na Zielonym Rynku, na zielonych terenach Śródmieścia, no, jesteśmy, zdecydowaliśmy o tym, żeby przenieść, przenieść te koncerty tutaj na bulwary, chociaż to zdecydowaliśmy, to akurat ja popełniłem pewne nadużycie, bo to też trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że za wszystko piękne, co się zadzieje w najbliższych dniach we Włocławku, odpowiada sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z szefową na czele.
E, I jeszcze bym poprosiła o zabranie głosu panią Lidię.
Proszę Państwa, sztab oczywiście jest wspierany przez wszystkie podmioty, które mogą pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. My jako Centrum Kultury Browar B mamy odpowiedzialność dużą zarówno za miejsce sztabu, bo sztab od wielu tygodni w browarze ma swoją główną siedzibę, z czego się cieszymy i tak będzie też w niedzielę. Od samego rana będzie tutaj sztab funkcjonował i tu właśnie w browarze będzie to epicentrum liczenia i witania i goszczenia wolontariuszy, ale rzeczywiście w całym mieście, tak jak pan prezydent powiedział, na pewno na wolontariuszy będzie czekać ciepła herbata, w browarze także dwa rodzaje zup gorących, nie tylko na sztabowców, nie tylko na wolontariuszy, ale także na służbę, na wszystkich tych, którzy chcieliby, będą chcieli się tutaj ogrzać. Także browar będzie do dyspozycji, będzie stał otworem. Ja dodam może do tego jeszcze, że od siedemnastej zaczną się koncerty, od Nity, będzie Nita Cyms, tak jak pan prezydent powiedział, Oskar Cyms, a później o dwudziestej Światełko do nieba. O tym pewnie za chwileczkę też jeszcze nasza szefowa Martyna powie. Ja tylko chciałabym już teraz bardzo serdecznie podziękować, bo to Światełko Włocławskie będzie takie naprawdę szczególne. Tak jak w ubiegłym roku postanowiliśmy się jakoś tak zmobilizować muzycznie i w tym roku jest tak samo. Będą grać nasi włocławscy muzycy, wśród nich Radek Więckowski, Krystian Małecki, Mariusz Walczak, Jacek Zasada, Jacek Piotrowski. Będzie na pewno bardzo wesoło i zatańczy do tego jeszcze grupa Mariusza Bromirskiego, grupa raperów, tancerzy, także będzie to po włocławsku artystycznie, mamy nadzieję, będzie bardzo gorąco i wesoło. Także cóż, no, czekamy na wszystkich i na to, żeby rzeczywiście zbierać pieniążki na gastroenterologię w tym roku.
E, tak jak pani dyrektor tu wspomniała, w tym roku zbieramy na choroby przewodu pokarmowego u najmłodszych pacjentów. Po naszym e, mieście e, będą chodzić e, wolontariusze, jest ich aż czterystu sześćdziesięciu. E, I może powiedzmy, jak wygląda wolontariusz. Ona tutaj przekażę panu prezydentowi, aby pokazał. Wolontariusz przede wszystkim będzie w widocznym miejscu miał swój identyfikator, na którym jest numer i te, numer każdego wolontariusza, który również zgadza się z numerem puszki. Oprócz tego ma oczywiście garść e, pięknych czerwonych serc oraz, e, dziękuję, oraz piękny uśmiech. E, pamiętajcie o tym, e, żeby mieć ze sobą rękawiczki, e, czapki, szaliki, żeby ciepło się ubrać, bo no będzie po prostu zimno.
Oprócz tego piętnaście miejsc z kawą i herbatą e, będzie rozgrzewać w tym dniu wolontariuszy oraz w wielu miejscach będzie też również poczęstunek. Ponad sto instytucji również e, zbiera od dziesiątego grudnia dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy we Włocławku. E, Są to szkoły, kafeteria, urzędy i wiele, wiele e, firm się po prostu włączyło w ten finał. Na naszym Allegro mamy aż ponad trzysta aukcji i przede wszystkim te, które cieszą się największym na ten moment takim zainteresowaniem.
Zainteresowanie.
Bardzo dziękuję. To jest wyjazd na mecz Anwilu z naszą grupą oraz torba Pawła Czerniaka, obraz Katedra Andrzeja Fronczaka i voucher na drifty z Borysem Piotrowskim. Nasi sponsorzy to przede wszystkim główny sponsor to jest Wika, e, Wontarski, Piekarnia Południe, K D B S, Bank Spółdzielczy, Wzorcownia, M P E C, Włocławek, Saniko, Lumak, P S B Mrówka, Agencja Reklamowa Top, Renex, Mariomet, Wodociągi i Polser. Dzięki sponsorom po prostu jesteśmy, gramy coraz głośniej i weselej. W dzień finału mamy wiele wydarzeń. Zaczynamy na przystani bieg Policjant z cukrzycą. Kolejny rok jest organizowany u nas we Włocławku. We Wzorcowni odbędzie się pierwsza pomoc. Będą również auta amerykańskie, gdzie będzie można sobie zrobić z nimi zdjęcia, czy przejechać się po naszym mieście. Wiele atrakcji dla dzieci oraz będzie można się podzielić krwią po prostu, bo będzie krwiobus, więc zachęcam również do podzielenia się nie tylko wrzutką do puszki, ale również, żeby oddać w tym dniu krew. Będzie również miasteczko WOŚP na Placu Wolności, pokazy tańca od baciaty do walca, WOŚP w muzeum, pulsujące serce miasta, motomiodnia, światełko do nieba z Przerębla. I tak jak tutaj i pan prezydent, i pani dyrektor powiedziała, o godzinie siedemnastej zaczynamy koncerty. Będzie na pewno głośno, radośnie, wesoło i mam nadzieję, że wszyscy razem będziemy się świetnie w tym dniu razem bawić.
Ja myślę, że trzeba podziękować jeszcze służbom, które są z nami zawsze, Straż Pożarna, Policja, Straż Miejska, wszystkie służby miejskie, Saniko i te wszystkie podmioty, które pomagają nam także, no, nie chcę powiedzieć, że w walce, ale w te, tej relacji z mrozem <laughs> i opanowaniu tego, co się dzieje.
To jest chyba w ogóle dobry moment na to, żeby zacząć już powoli dziękować, mimo że jeszcze tak naprawdę przed nami ten weekend finałowy, ten, kiedy najwięcej się różnego rodzaju rzeczy dzieje. Ja już mówiłem o wolontariuszach, to jest znowu blisko pół tysiąca osób, które po prostu tą niedzielę postanowiły spędzić zbierając zbierając środki na ten bardzo ważny, szczytny cel, ale tak naprawdę od kilku tygodni, żeby nie powiedzieć od kilkunastu tygodni, nad tym, jak orkiestra we Włocławku zagra, pracuje sztab ludzi, właśnie sztab pod kierunkiem Martyny po raz kolejny, ale to jest naprawdę grupa ludzi, która no, dba o każdy szczegół, żeby to dobrze zafunkcjonowało, no, mimo tej nie najlepszej jednak aury. No ale myślę, że to wszystko nie miałoby sensu, gdyby nie mieszkańcy Włocławka, którym już dzisiaj się należą podziękowania za te trzydzieści cztery, trzydzieści trzy finały, które są za nami, jak gdzieś tam kojarzę trzeci, drugi już trochę mniej, ale od trzeciego już tak bardziej intensywnie i tak naprawdę co roku, z roku na rok to zaangażowanie mieszkanek i mieszkańców Włocławka jest większe i ja jestem dumny z tego, że mam wielki zaszczyt żyć w tak cudownym mieście, gdzie właśnie my potrafimy się podzielić tym, co mamy i dzielimy się wspaniale, a to przynosi efekty, bo pewnie gdyby ktoś, a pewnie taki ktoś się znajdzie w przyszłości, to oszacuje, ile tysięcy ludzkich istnień dzięki tej wspaniałej, wyjątkowej inicjatywie Jurka Owsiaka udało się uratować, ile udało się zdrowia też naprawić. To jest coś, co też nasz naród, myślę, że wyróżnia i pokazuje, że Polacy to po prostu dobrzy, dobrzy ludzie.
Czyli co?
Dziękujemy i
Dziękujemy bardzo.
Uwaga, uwaga.
siema! Najbardziej stresujący moment zawsze. No.